Cześć, dzisiaj będziemy tańczyły razem z Emilką, więc jeśli myślicie, że to jest trochę głupie i szalone, to dajcie lajka! <laughs> I tak, będziemy tańczyły nasze wymyślone tańce, co nawet nie trenowałyśmy. Będzie szalone i tak głupie jak nic, więc dajcie lajki.
Jeżeli któryś z nas sobie złamie rękę lub nogę, nie odpowiadam za to.
No to zaczynajmy.
Dobra, zacznijmy.
Tutaj trochę bliżej chodź. Raz, dwa, trzy. I w prawo, i w lewo, i w prawo, i w lewo, i różdżką mach! La la la!
La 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 la!
La la!
La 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 la. I w prawo, i w lewo.
I buty do góry!
I w prawo, i w lewo, i w prawo.
I w lewo!
I w prawo. I w lewo.
Dobra, już wystarczy. No to jeśli myślicie, że to było szalone, głupie i dziwne, dajcie łapkę w górę. Pa!